Witajcie! W tym filmie rozwiążemy zadanie pochodzące ze zbioru zadań Oficyna Edukacyjna Krzysztof Pazdro, klasa trzecia, poziom rozszerzony. Zadanie to pochodzi z rozdziału czwartego czworokąty i dotyczy zadań na dowodzenie z okręgami i czworokątami. Zaczynajmy. Zadanie 4.128. Boki czworokąta wypukłego mają kolejno długości ABCD. Wykaż, że jeśli na tym czworokącie można opisać okrąg i jednocześnie w ten czworokąt można wpisać okrąg, to kosinus kąta między bokami A i B jest równy i mamy tutaj wyrażenie. Ok, dobrze. Mowa jest o jakimś czworokącie wypukłym. Nie ma konkretnej nazwy przypisanej do tego czworokąta, że to jest prostokąt albo deltoid, albo jakiś inny taki rozpoznawalny czworokąt. Po prostu czworokąt wypukły. No to narysujemy sobie taki dowolny czworokąt wypukły. Jego kolejne długości boków wynoszą A, B, C, D. Ok. Jeśli na tym czworokącie można opisać okrąg, jednocześnie można wpisać okrąg. Ok. Sporządzę najpierw rysunek okręgu wpisanego, po prostu na bazie tego, jak już okrąg będzie wpisany, będzie nam łatwiej budować boki tego czworokąta. Jeden bok czworokąta i czwarty. Ok, te punkty styczności może tutaj zaznaczymy. Tak. I te boki nazywają się kolejno A, B, C, D. Co my wiemy o tym czworokącie? Można było wpisać okrąg w ten czworokąt i to zasygnalizowaliśmy, ale również można opisać okrąg. Tak? Gdzieś tak może przerywaną linią opiszemy, czyli narysujemy taki okrąg, który przechodzi przez wszystkie wierzchołki czworokąta. Dobrze. Mamy wykazać, że kosinus kąta między bokami A i B, czyli kosinus tego kąta, który jest tutaj, opisuje się takim wyrażeniem zależnym od długości wszystkich czterech boków tego czworokąta. Ok, ten kąt tutaj znaczymy może sobie beta. I u nas teza jest taka, że kosinus kąta beta jest iloraz takich wyrażeń. Dobrze. Jak do tego tutaj podejść? No właśnie, na czworokącie można było opisać okrąg, a warunkiem na to, żeby na czworokącie można było opisać okrąg, jest to, żeby sumy przeciwległych kątów były sobie równe i dokładnie równe 180 stopni. Czyli jeżeli po tej stronie mamy kąt beta, to przeciwległy kąt do niego już możemy oznaczyć 180 stopni minus beta.
Takie praktyczne wykorzystanie tego, że na tym czworokącie można było wpisać okrąg. Ok, z drugiej strony w ten czworokąt można było wpisać okrąg, a warunkiem na to, aby w czworokąt wypukły można było wpisać okrąg, jest to, aby sumy przeciwległych boków były sobie równe. Nasze założenie, jedno z założeń jest takie, że sumy przeciwległych boków, czyli A plus C, jest takie samo jak suma kolejnych przeciwległych boków B plus D. Ok. Właśnie, jak to udowodnić? Mamy kosinus jednego z kątów wewnętrznych w tezie, mamy kosinus jednego kątu wewnętrznych w tezie i takie iloczyny boków, niektórych z nich, tak parami AB i CD. Tak, skoro pojawia się kosinus kąta i iloczyn boków gdzieś w tezie, tutaj w tych miejscach, no to takie naturalne wydawałoby się wystartowanie od twierdzenia kosinusów, bo twierdzenie kosinusów z jednej strony właśnie dotyczy jednego z kątów wewnętrznych, no akurat tutaj trójkąta, i też tworzy jakieś iloczyny boków. No ale ponieważ mamy do czynienia z czworokątem, a twierdzenie kosinusu dotyczy trójkąta, no to narysujemy sobie jeszcze jedną z przekątnych tego czworokąta, aby móc wytworzyć dwa trójkąty, które tutaj są po prawej stronie i po lewej stronie. Jakoś te wierzchołki czworokąta nazwiemy, żeby potem było łatwo nam nawigować po trójkącie. Ok, no i mamy dwa trójkąty ABC oraz ACD. Wspólną cechą tych dwóch trójkątów jest to, że mają właśnie ten bok AC, który jest jednocześnie przekątną czworokąta ABCD. I ponieważ kierunek był taki, żeby zastosować twierdzenie kosinusów, no to uczepię się tego trójkąta, który ma w sobie we wnętrzu kąt beta, tak? I przy okazji jeszcze boki A i B. Czyli mamy trójkąt ABC, twierdzenie kosinusów. Dobrze. To jeżeli ten bok AC oznaczyliśmy jako F, to mamy F do kwadratu, kwadrat plus B kwadrat, odjąć podwojony iloczyn boków razy kosinus kąta beta. Ok, tutaj jakieś elementy tezy nam się pojawiają, iloczyn boków i kosinus kąta beta. No właśnie, nie wiadomo, co za bardzo z tym zrobić. No to na razie się z tą równością zatrzymamy. Drugą równość stworzymy analogicznie, ale dla trójkąta ACD, który jest po lewej stronie, trójkąt ACD i również twierdzenie kosinusów. Twierdzenie kosinusów. Ok. Jak ono tutaj będzie brzmiało? F kwadrat to jest c kwadrat plus d kwadrat odjąć podwojony iloczyn CD razy kosinus kąta 180 stopni minus beta.
Ok. W miejscu mamy fragment tezy, iloczyn boków C i D. No i kosinus kąta związanego z betą, 180 minus beta. No ale z własności wzorów redukcyjnych możemy przekształcić ten kosinus kąta 180 minus beta do bardziej dogodnej postaci związaną z tezą. Kosinus 180 stopni minus beta to jest minus kosinus już kąta beta. Czyli u nas f kwadrat, c kwadrat plus d kwadrat odjąć, no właściwie tutaj będzie dodany podwojony iloczyn boków CD i kosinus kąta beta. Ok, mamy takie dwie równości, które plączą ze sobą kosinus beta i iloczyny boków AB oraz kosinus kąta beta i iloczyn boków CD. Ok, no f jako takie nie występuje w tezie, więc chcemy jakby tego f się pozbyć. Możemy po prostu te równości numer 1 i 2 połączyć w jedną. Na przykład w miejsce f kwadrat w drugiej równości wstawimy dokładnie prawą stronę tej pierwszej. I wtedy nam się to wszystko tak poplącze. A kwadrat plus b kwadrat odjąć podwojony iloczyn AB razy kosinus kąta beta będzie równe temu samemu co c kwadrat plus d kwadrat dodać podwojony iloczyn CD razy kosinus kąta beta. Ok. No właśnie, ten kosinus kąta beta występuje po dwóch stronach równości, w tezie występuje po lewej, więc tak naturalne wydaje nam się rozdzielić kosinus kąta beta, wyrażenia z kosinusem kąta beta po jednej stronie równości, a wszystko inne na drugą. Czyli załóżmy, że będę grupował sobie po prawej stronie ten kosinus beta, czyli po stronie wszystko inne, co nie ma kosinus beta. Tak, 2cd kosinus beta dodać 2ab sinus beta. Dobrze, na razie tę lewą stronę taką nieoptymistyczną, bo w tezie nie ma żadnych kwadratów boków tego czworokąta. Na razie przypiszę, potem się zastanowię, co tu można byłoby z tym zrobić. A tutaj wyłączymy przed nawias takie wyrażenie, żeby gdzieś kosinus beta był odseparowany od tych wyrażeń. 2cd, 2ab. Ok, iloczyny boków dwójką, suma iloczynów boków CD i AB z dwójką jeszcze z przodu, ale odseparowany kosinus beta. Jakieś elementy tezy się pojawiają. No dobra. Teraz kluczem jest ucieknięcie od tych kwadratów boków tego czworokąta, ponieważ w tezie w ogóle nie było kwadratów boków, tak? Tylko same iloczyny. No, musimy natomiast skorzystać z czegoś, czego do tej pory nie korzystaliśmy. Na razie wykorzystaliśmy tylko to, że na tym czworokącie można było opisać okrąg, czyli przeciwległe kąty można było opisać jako beta i 180 minus beta i to praktycznie wykorzystaliśmy w twierdzeniu kosinusów dla obu trójkątów ABC i ACD.
Teraz przyszła kolej na wykorzystanie założenia, że sumy przeciwległych boków są sobie równe. Właśnie, mam jakieś kwadraty wyrażeń, a tutaj są jakieś... Mamy tutaj sumy przeciwległych boków równe, a u nas w wyrażeniu są jakieś kwadraty tych boków i to niekoniecznie sumy, jakieś różnice jeszcze. Ok. Skoro w tezie mamy połączone przeciwległe, w założeniu mamy przeciwległe boki A i C połączone, spróbuję tutaj też po tej stronie poukładać to A i C zbliżyć do siebie, a B i D również do siebie. A kwadrat minus C kwadrat, jakoś te boki, przeciwległe boki są obok siebie i podobnie druga B kwadrat minus D kwadrat. Ok. Tutaj może jeszcze z wnętrza tego nawiasu wyłączymy dwójkę. C plus AB, A beta. Ok. Po tej stronie dwa pierwsze składniki można rozwinąć ze wzoru skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. A minus C, A plus C i przy okazji zejdziemy z tych potęg drugich, a to dla nas jest korzystne w kontekście tego zadania, żeby zejść z tych potęg drugich. Tutaj na razie niech się pałęta suma iloczynów boków. Ok. Właśnie. Z tej strony pojawia się suma przeciwległych boków i z tej strony również pojawia się suma przeciwległych boków, więc na mocy założenia, że na tym czworokącie można było wpisać ten okrąg w ten czworokąt, suma boków A plus C daje B plus D, czyli wnętrze tego zamienimy na B plus D. Dodać. Tym czynnikiem nie za bardzo coś można zrobić. Zostawimy na razie, a B plus D zamienimy na A plus C, czyli ponownie skorzystamy z założenia. Dobrze. No i co? Prawa strona zostaje. Zmienimy szyk w tym sumie. Zachowanie jest przemienne, można zmienić. Dobra. No i co właściwie tutaj przychodzi do głowy? No jedyne, co to jest możliwe do zrobienia, to przemnożenie każde z każdym. Tego iloczynu i tego. No, będziemy tak przemnażać. A razy B. A B. Taki mamy wynik mnożenia tych dwóch sum algebraicznych. I tutaj też będziemy przemnażali. OK. Ja może nie będę pisał wyników tego przemnażania tutaj w linijce, tylko będę chciał od razu szukać wyrazów podobnych tak graficznie. Będę podpisywał pod odpowiednimi wyrażeniami, które występowały z pierwszego przemnażania. B razy A to jest AB, no to wciskam AB tutaj. B razy C to jest BC, to tutaj wciśnę BC. Minus D razy A minus AD i ostatnie minus. I to wszystko się równa prawej stronie.
Dobrze. Poredukujemy wyrazy podobne. AB plus AB, 2AB. Te wyrażenia się skracają, te również. A tutaj mamy minus 2CD równa się 2 AB plus CD cosinus kąta beta. Ok, w tezie nie ma żadnych dwójek, więc dobrze byłoby się tych dwójek pozbyć z tego miejsca. Wyłączymy dwójkę przed nawias. AB minus CD równa się 2 AB plus CD a beta. Dzielimy tę równość obustronnie przez 2, czyli różnica takich iloczynów jest równa iloczynowi sumy boków AB, iloczynów boków AB i CD i cosinus kąta beta. I ostatecznie, żeby doprowadzić do tezy, ujrzeć ją z tej równości, no to musimy mieć wyliczony cosinus kąta beta. W taki sposób ma zależeć od boków ABCD. To na końcu jeszcze podzielimy obustronnie przez AB plus CD. Na pewno nie dzielimy przez 0, bo mamy tutaj sumę iloczynów boków liczb dodatnich, bo A i B, C, D opisują długości boków. Ostatecznie cosinus kąta beta to będzie taka różnica iloczynów boków AB i CD, a tutaj taka suma boków AB i CD. A taki właśnie stosunek mieliśmy, co należało udowodnić. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, proszę o łapkę w górę, komentarz. Zachęcam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć!